Cześć, tu Aleksandra. Witam Cię w moim podcaście, w którym mówię o poszukiwaniu siebie, własnej drogi życiowej oraz o ludziach, których na tej drodze spotykam. Dzisiejszy odcinek powstał w związku z książką, którą ostatnio przeczytałam, książką Viktora Frankla Człowiek w poszukiwaniu sensu. Viktor Frankl to austriacki psychiatra i psychoterapeuta pochodzenia żydowskiego, który był więźniem obozów koncentracyjnych, między innymi Auschwitz, Dachau. Jest również twórca logoterapii, a logoterapia to metoda psychoterapii, która umożliwia człowiekowi odnalezienie sensu własnej egzystencji. Książka ta jest podzielona na dwie części. Pierwsza część to um, taka roz-, retrospekcja Frankla, jego przeżyć w obozach e, w Auschwitz i w Dachau. Od momentu, kiedy się tam dostał, co przeżył, aż do momentu wyzwolenia. Celem tej części nie jest jednak jedynie opis wydarzeń, ale raczej poprzez pryzmat tych wydarzeń Frankl stara się odpowiedzieć na pytanie, jaki jest sens życia człowieka, który znalazł się w takich warunkach. Czy w ogóle m- możemy mówić o jakimkolwiek sensie życia w obozie koncentracyjnym? Frankl stara się zrozumieć i odpowiedzieć na to pytanie, analizując e, swoich współwięźniów, e, zastanawiając się też, czemu niektórzy z nich potrafili dzień po dniu walczyć z tym, co działo się wokół nich, e, a inni pozbawieni tego sensu życia e, dawali za wygraną i umierali. Ta perspektywa Frankla jest o tyle interesująca, że oczywiście bazuje na bardzo ekstremalnych przykładach, ale wydaje mi się, że dzięki temu jest w stanie dostrzec pewnego rodzaju esencję tego sensu życia, bo jeżeli znajdziemy ją na przykładzie ludzi, którym było odebrane totalnie wszystko, to zrozumiemy, czym ten sens życia może być dla nas. I druga część książki wyjaśnia założenia logoterapii, czy tak jak powiedziałam, to jest nurt psychoterapii, który pomaga w odnalezieniu sensu własnej egzystencji i czemu to jest tak ważne, czemu pytanie o sens jest jednym z kluczowych pytań, które człowiek zadaje sobie i w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku. Frankl przywołuje badania, które przeprowadzili socjologowie z Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa, gdzie przebadali prawie osiem tysięcy studentów z czterdziestu ośmiu szkół, czterdziestu ośmiu wyższych uczelni i w odpowiedzi na pytanie, co uważają obecnie za najważniejsze w swoim życiu, szesnaście procent z tej grupy zakreśliło zarobić dużo pieniędzy, podczas gdy siedemdziesiąt osiem procent zaznaczyło odnaleźć w życiu cel i sens. I tak jak Frankl tłumaczy, dwudziesty wiek charakteryzuje się egzystencjalną pustką, która wynika w dużej mierze z zanikania tego naturalnego instynktu, którym kierował się człowiek żyjący w bliskim kontakcie z naturą, oraz tradycji, która jest coraz bardziej i bardziej wypierana ze społeczeństwa. Przez to człowiek sam nie rozumie, jak powinien postępować. W rezultacie chce postępować tak jak inni, czyli w duchu takiego konformizmu, albo robi to, czego inni od niego oczekują. Frankl jednak wierzy, że każdy człowiek ma głęboko osadzony w nim sens życia. I tutaj chciałabym zacytować fragment. Każdy człowiek ma swoje wyjątkowe powołanie czy misję, której celem jest wypełnienie konkretnego zadania. Nikt nas w tym nie wyręczy ani nie zastąpi, tak jak nie dostaniemy szansy, aby drugi raz przeżyć swoje życie. A zatem każdy z nas ma do wykonania wyjątkowe zadanie, tak jak wyjątkowa jest okazja, aby je wykonać. W tym cytacie bardzo poruszył mnie ten fragment, mówiąc o tym, że nie dostaniemy drugiej szansy, aby jeszcze raz przeżyć swoje życie. Bardzo mocny cytat, pokazujący albo też stawiający nas w takiej perspektywie, że żaden z naszych dni nie jest bez celu. Bo jeżeli faktycznie spojrzymy na to w taki sposób, że nasze życie jest ograniczone, to nie myślimy już wtedy o naszym życiu jak o tym, że kiedyś coś nastąpi, tylko tak naprawdę mamy ograniczoną liczbę dni i mimo tego, że nie wiemy, czy jest to pięć, dziesięć czy pięć tysięcy dni, to jest ich ograniczona ilość i dlatego tak ważne jest znalezienie tego sensu, tego celu w życiu, żeby poczuć, że to nasze życie jest życiem pełnym, że nie jest życiem przypadkowym, które przeżywamy z dnia na dzień i tak naprawdę nie ma to żadnego sensu. I w tym miejscu, wracając do opisu Frankla z obozów Auschwitz, możemy zrozumieć, że to wszystko zależy od nas, niezależnie od sytuacji, w której się znajdujemy, od warunków. Frankl opisuje, że w Auschwitz były właśnie te dwie postawy ludzi, którzy wciąż pielęgnowali ten jakiś cel życia, który pomagał im przeżyć, oraz ludzi zrezygnowanych, którzy nie wierzyli, że cokolwiek mogą w swoim życiu osiągnąć. I myślę, że to jest idealna paralela do, do tego, jak my obecnie żyjemy, ponieważ można by powiedzieć, że, że taki dobrobyt, jaki mamy w dwudziestym pierwszym wieku, jest w ogromnym kontraście do tego, co działo się podczas drugiej wojny światowej, a mimo to zauważamy te same schematy, ponieważ mamy wokół siebie ludzi, którzy mają jakąś misję, idą do przodu, każdy ich dzień jest dniem pełnym, pełnym energii. I nie mówię tylko tutaj o jakichś sukcesach zawodowych, ale też o ludziach, którzy każdego dnia czerpią przyjemność z tego, co robią, dlatego że wiedzą, po co to robią. I jest też ta ogromna grupa ludzi, którzy żyją z dnia na dzień i wydaje mi się, że nieprzesadnym jest porównanie tutaj ich do właśnie ludzi umierających. Tak jak działo się to w Auschwitz, jedynie to, że, tak jak opisuje to Frankl, taka decyzja o bezsensie życia w obozie skutkowała tym, że człowiek umierał w ciągu maksymalnie dwóch dni. W naszym życiu, wydaje mi się, na szczęście nie mamy takiej sytuacji, że ktoś nam odbierze życie, ale z drugiej strony sami odbieramy sobie to życie, żyjąc tak z dnia na dzień, nie widząc w tym żadnego sensu, bo tak naprawdę jaką to życie ma wtedy wartość. Chciałam tu również przytoczyć kolejny cytat z książki. Łatwo było zapomnieć, że skrajnie trudne położenie często bywa okazją do duchowego rozwoju. Zamiast potraktować trudy pobytu w obozie jako egzamin sprawdzający ich wewnętrzną siłę, zrezygnowani więźniowie przestawali brać życie na serio i pogardzali nim, jakby było czymś całkiem bez znaczenia. I wydaje mi się, kluczowe w tym cytacie jest ten nacisk na, na to skrajnie trudne położenie, ponieważ znowu widzę tutaj dość moc, mocny związek z tego, jak, z tym, jak obecnie żyjemy i z tym, z jakimi czasem naprawdę ciężkimi problemami muszą się liczyć ludzie w swojej codzienności. A mimo to ta książka daje taką nadzieję, że nie ma aż tak trudnej sytuacji, w której nie moglibyśmy znaleźć tego sensu naszej codzienności, naszego życia. Bo wydaje mi się, że bardzo trudno znaleźć gorsze położenie niż to, w jakim byli więźniowie w Auschwitz czy w innych obozach. Będąc narażeni na ciągły stres tego, że um, mogą zginąć w każdej chwili. Frankl opisuje też różne postawy swoich współwięźniów właśnie w tym kontekście poszukiwania tego sensu na co dzień, czy też całkowitego zatracenia się w takim marazmie beznadziei. I pokazuje, że to tak naprawdę był jedyny wyznacznik tego, czy ktoś był zdolny do przeżycia tego obozu, ponieważ warunki, w jakich tam mieszkali, co jedli, jakiej katorżniczej pracy byli poddawani, dawał im szansę jak jeden do dwudziestu ośmiu, że to przeżyją. I Frankl mówi, że dla niego osobiście takim sensem życia, siłą, która pozwoliła mu przeżyć obóz, było to, że w momencie, kiedy trafił do obozu, miał ze sobą rękopis swojej pracy naukowej na temat logoterapii i pracę tą oczywiście zabrano mu, jak tylko dostał się do obozu. I miał w sobie taką świadomość, że jeżeli on zginie, to nikt inny nie dowie się już o tym, co napisał. Z nikim nie będzie mógł się tym podzielić. Możliwe, że nikt inny na takie coś nie wpadnie jak on. Ponieważ tak jak mówi to Frankl, jako istoty ludzkie jesteśmy wyjątkowi i jedyny w swoim rodzaju, co wyróżnia nas spośród innych. Jest to, można by powiedzieć, banalne stwierdzenie, bo, bo cóż jest bardziej oczywistego niż to, że wszyscy się od siebie różnimy, wszyscy jesteśmy inni, mamy inne talenty, inne osobowości. Jednak zdaje się, że wszyscy staramy się żyć w ten sam sposób, według ustalonych norm i bardzo często nie dopuszczamy do takiej myśli, że moglibyśmy żyć inaczej, że to nasze życie mogłoby mieć większy sens, jeżeli osiągniemy te wyżyny, które mamy tak naprawdę już w sobie. I dla Frankla było to właśnie napisanie tej pracy naukowej i to tak naprawdę trzymało go przy życiu. Frankl opisuje również, że jak gdy zachorował na tyfus plamisty, to znajdywał jakieś małe karteczki i zapisywał jakieś urywki słów, urywki zdań, które wciąż pamiętał, aby w jakiś sposób to, co było w jego głowie, mogło przetrwać dalej. I on wierzy, że właśnie dzięki temu udało mu się wyjść z tej choroby i finalnie dożyć wyzwolenia obozu. Byli również ludzie, byli również współwięźni, którzy z dnia na dzień gasli, ponieważ nie mogli zrozumieć, że jest jakiś, że jest jakiś sens w tym, co się wokół nich dzieje, wśród tego cierpienia, niezasłużonej krzywdy, agresji, śmierci, że jest w tym większy sens. I poddawali się. Pewnego dnia po prostu nie wstawali z łóżka i to był ich koniec. Ale tym sensem, które, którego nie dało się znaleźć wokół, mogło być właśnie to, co na nas miało czekać. Frankl opisuje, że dla wielu więźniów była to po prostu perspektywa spotkania rodziny, spotkania swoich bliskich. I to tak naprawdę pomagało im przeżyć. Ale też tak naprawdę sam obóz, samo bycie tam dawało im też wiele powodów do tego, żeby zrozumieć, że życie ma sens, że wystarczy czasem nikły uśmiech, czy jakiś dowód sympatii dla drugiego współwięźnia, żeby kogoś podtrzymać na duchu i może tym samym uratować mu życie. Chciałabym przejść do tego, w jaki sposób można poszukiwać tego sensu. Tak jak pisze o tym Frankl, sens życia można odkryć na trzy sposoby. Pierwszy, poprzez twórczą pracę lub działanie. Drugi, poprzez doświadczanie czegoś lub kontakt z innym człowiekiem. Trzeci, poprzez to, jak znosimy nieuniknione cierpienie. I tutaj chciałabym się chwilę zatrzymać na tych trzech, na tych trzech rodzajach sensu, ponieważ czytając tą książkę miałam takie, miałam taką myśl, że nie do końca zgadzam się, zgadzam się z pierwszym rodzajem, a mianowicie słyszałam o wielu ludziach, którzy, którzy swojej pracy nadawali ten ogromny sens, tylko w momencie, kiedy na przykład jakaś ich misja czy jakiś projekt dobiegł końca, tak jak w przypadku aktorów czy w przypadku astronautów, gdzie ich misja kosmiczna dobiegła końca, to ludzie ci często zapadali na depresję. To jest też powód, dlaczego wiele osób związanych z telewizją czy celebrytów jest związanych z różnego rodzaju akcjami humanitarnymi, aby cały czas pielęgnować ten sens w sobie. Ale zatrzymując się tutaj tylko na tym aspekcie pracy, zauważyłam właśnie, że tutaj coś mi się nie zgadza, że jeżeli sens, który mamy i który nas jakoś prowadzi przez życie, w pewnym momencie może zniknąć, bo osiągnęliśmy go, no to nie był dla mnie on takim uniwersalnym narzędziem do tego, żeby tego sensu poszukiwać, skoro może się on nam wyczerpać. Ale zaczęłam rozumieć, że Frankl mówi chyba tutaj o czymś innym. Nie mówi do końca o tym, że sama praca ma ten sens. Tak samo jak w swoim przypadku. Nie chodziło mu tyle o to, żeby po prostu napisać to, żeby przelać to, co miał w głowie na papier, bo nie zapomniał tego, ale bardziej chodziło mu o to, żeby przekazać to innym, żeby podzielić się tą wiedzą z innymi. I wydaje mi się, że tutaj jest sedno tego sensu, które polega na pracy czy na pewnym działaniu, że to jest działanie, które wypływa z naszego serca, z naszej wiedzy, umiejętności, ale tak naprawdę skupia się na relacji z drugim, z drugim człowiekiem, na tym, żeby komuś pomóc tą naszą wiedzą, naszymi umiejętnościami, żeby miało to jakiś wpływ na otaczający nas świat. Tak jak było to w przypadku Frankla i jego logoterapii. Drugi przykład to doświadczenie czegoś lub kontakt z innym człowiekiem. I tutaj w pewien sposób jest to dla mnie tożsame z z tym pierwszym sensem. Jednak jest to uzyskiwane w bardziej bezpośredni sposób, w bezpośredni kontakt z drugim człowiekiem niż ten kontakt poprzez jakąś naszą pracę. I trzeci sposób to przez to, jak znosimy cierpienie. I to był chyba sposób, który jakoś najtrudniej było mi zrozumieć, ale tutaj znowuż mogę się odwołać do tego cytatu, który wcześniej przywołałam, czyli to, że to trudne położenie bywa okazją do duchowego rozwoju, czyli że czegoś nas uczy, że poprzez to cierpienie, które no może być fizycznym cierpieniem, może być psychicznym cierpieniem, dotyczyć naprawdę wielu różnych aspektów życia, może tak naprawdę nas czegoś nauczyć, może nam coś pokazać. Frankl mówi też tutaj o takim poczuciu bezsensu, poczuciu takiej egzystencjalnej pustki, kiedy nie widzimy tego sensu. I wydaje mi się, że w tym kluczu możemy zrozumieć to, że to cierpienie może nadać nam sens, w takim sensie, że jeżeli czujemy tą egzystencjalną pustkę, czujemy się źle sami ze sobą, to tak naprawdę to jest sygnał naszego organizmu do nas, że czegoś nam brakuje, czegoś, co jest dla nas bardzo ważne, tego nam brakuje. I Frankl mówi też o tym, że takie poczucie bezsensu samo w sobie nie stanowi żadnej patologii, lecz jest dowodem tego, że jesteśmy ludźmi. Co wydaje mi się, że jest też bardzo budujące, bo ja sama zmagałam się z tym tematem i zmagam nadal, z tym, że zastanawiam się, po co żyję, jaki jest sens mojego życia. I to jest bardzo ciężkie pytanie i ono zostawia w człowieku takie poczucie beznadziei, właśnie bez sensu. I można za tym pójść i donikąd nie prowadzi, w takim sensie, że nasz stan się tylko pogarsza, a to, o czym mówi Frankl, czyli to cierpienie, ten dyskomfort, który czu-, czujemy, ten lęk, ten niepokój, tak naprawdę może stać się taką siłą napędową do tego, że będziemy się chcieli odbić od tego dna i znaleźć ten nasz sens w życiu. I tutaj um, dalej cytat z książki. Człowiek musi mieć powód, aby być szczęśliwym. Gdy jednak taki powód odnajduje, automatycznie doświadcza szczęścia. Jak widać, istoty ludzkie nie gonią za szczęściem jako takim, lecz szukają powodu, dzięki któremu staną się szczęśliwe. I dalej. Bycie bezużytecznym porównywano z kolei do prowadzenia życia pozbawionego sensu. Ale gdy tylko pacjent był w stanie wypełnić nadmiar wolnego czasu jakąś ochotniczą i mającą sens pracą, jego depresja ustępowała.
I bardzo odnalazłam się w tych słowach, bo sama tego ostatnio doświadczałam, czyli tego, że ogarniało mnie takie uczucie bez sensu, trochę nie wiedziałam, w jakim kierunku powinnam iść, co dalej robić. I nie mówię też tego z takiej perspektywy, że już to ogarnęłam, już wiem, co dalej robić, lecz z takiej perspektywy, że nie pozwalam temu mnie tak totalnie opanować, bo wydaje mi się, że to jest właśnie najbardziej niebezpieczne w tym stanie, że takie poczucie bezsensu powoduje pewnego rodzaju niepokój w naszym organizmie, bo jest to sytuacja, do której nie jesteśmy przyzwyczajeni. Nasz organizm, nasz byt jako byt człowieka poszukuje sensu. Tak jakby sens jest wręcz wpisany w nasze bycie, to, że jesteśmy ludźmi, żyjemy po coś, więc przez to, co może się wokół mnie dziać i w jakich sytuacjach jestem postawiona, może powodować, że nie widzę tego sensu w swoim życiu i wtedy mój organizm reaguje pewnego rodzaju napięciem, niepokojem. I co jest ważne, co ostatnio też odkryłam, to jest natura emocji. Czyli to, że gdy mamy jakąś emocję w sobie, to ona ma taką tendencję do przykrywania wszystkiego wokół. Ja sobie tak to ostatnio wyobraziłam jako taki lejący się klej, czyli ta emocja gdzieś występuje w związku z właśnie jakąś sytuacją, czyli jak w tym przypadku z zrozumieniem, że brakuje mi sensu w życiu i pojawia się emocja, czyli ten niepokój, który możemy zobrazować tym takim klejem lejącym się, tylko on nie zostaje na miejscu tego, co odkryłam, tylko rozlewa się na wszystkie inne dziedziny mojego życia. Przez to odczuwamy takie totalne poczucie bezsensu wszystkiego, co robimy. Nie jesteśmy wtedy w stanie zrozumieć, że nasz organizm po prostu potrzebuje sensu, potrzebuje celu, tylko wtedy nawet w rzeczach, które robimy, nie zauważamy tego sensu, bo czujemy ten taki ogrom beznadziei, który nas opanował. To też jest bardzo często przyczyną depresji. I Frankl mówi o tym, że znalezienie takiej, takiego działania czy jakiejś pracy, która ma dla nas sens, nie jest to jakakolwiek praca, tylko ona jest właśnie zgodna z naszymi wartościami i też nasze sumienie podpowiada nam, że to jest spójne z tym, kim jesteśmy, kim chcemy być. Wtedy następuje taka naprawdę nagła zmiana naszego nastroju. I oczywiście, jeżeli ktoś choruje na depresję, to może to nie wystarczyć, ponieważ depresja może mieć różne źródła.
I w wielu przypadkach może okazać się, że farmakologia jest jedynym rozwiązaniem wyjścia z tej sytuacji. Jednak ja osobiście doświadczyłam tego, o czym mówi Frankl, czyli to, że potrafiłam siedzieć w domu, leżeć w łóżku i myśleć, że moje życie totalnie nie ma sensu. I też nie potrafiłam wykrzesać z siebie niczego pozytywnego, bo wszystko widziałam w czarnych kolorach. Do momentu, kiedy jakaś sytuacja się stała i nagle czułam, że ogarnia mnie taka chęć do działania, bo nagle może nawet w nieuświadomiony sposób zauważyłam, że to ma sens, że chcę się tym zająć, bo widzę, że to do czegoś prowadzi. I aż sama byłam w szoku tego, jak kontrastowe mogę mieć reakcje w ciągu jednego dnia. Zwykle te takie pozytywne emocje u mnie wynikały z na przykład przesłuchania jakiegoś podcastu, obejrzenia jakiegoś vloga, gdzie ludzie mówili o na przykład swoich celach na dany miesiąc, albo o tym, jak zorganizowali własną przestrzeń, bo to są tematy, które bardzo jakoś mnie pasjonują i lubię o tym słuchać. I pamiętam właśnie jeden taki dzień, kiedy leżałam w takiej beznadziei i odsłuchałam podcastu, w którym była mowa o wyznaczeniu sobie celów na listopad. Wezbrało to we mnie taką energię, bo nagle zrozumiała, bo nagle poczułam tą taką sprawczość, że ja mogę sobie faktycznie wypisać jakieś cele i mogę je spełnić i już abstrahując od tego, w jaką stronę to dalej poszło, to pamiętam, że to dało mi taką, taki ogrom działania, bo nagle w moim życiu pojawia się jakaś konkretna rzecz, którą mogłam zrealizować i dla mnie to było jakimś tym, no, dość krótkotrwałym wtedy niestety, ale wciąż sensem. Więc ważne też jest, żeby przeanalizować swoje życie i to, w jakich sytuacjach się znajdujemy, czego tak naprawdę szukamy, żeby znaleźć ten sens, który nie będzie tak chwiejny, który będzie prowadził nas przez to nasze życie i będziemy pełni ekscytacji, ponieważ świadomość tego, że nasze życie jest ograniczone, czyli można powiedzieć, celem życia niejako jest śmierć, bo nie będziemy żyli wiecznie, ale przez to, że ta śmierć jest na końcu, to możemy mieć w sobie tą taką ekscytację, że to wszystko, ten cały czas, który dzieli nas do tego momentu, możemy wypełnić niezliczoną ilością rzeczy, które przyczynią się do czegoś właśnie. I, i może to być coś, co wynika z naszych umiejętności, może to być coś z drugiej strony, co przybliża nas do innych i polepsza ich życie. Frankl mówi też o tym, w jaki sposób można poszukiwać tego sensu, między innymi poprzez badanie ludzi, którzy znaleźli swój sens i możemy sobie wtedy zadawać pytanie, jak oni to zrobili, co było tym sensem dla nich. Oprócz tego skupić się też na takim naszym sumieniu, naszym wewnętrznym głosie, ponieważ on tak naprawdę, jak taki trochę sufler, wskazuje nam kierunek, jaki powinniśmy obrać w danej sytuacji, a który idzie w zgodzie z naszymi wartościami. Chciałam jeszcze wspomnieć o jednym terminie, który pojawia się w książce, a mianowicie o lęku antycypacyjnym, albo inaczej mówiąc o hiperintencji. I dotyczy, i dotyczy to tego, gdy bardzo chcemy coś osiągnąć, czyli można by powiedzieć, za bardzo mamy ten jakiś cel przed oczami. Autor przywołuje tam kilka przykładów, ale najprościej jest wyobrazić sobie, że chcemy coś tak bardzo, że tak naprawdę nie możemy tego osiągnąć, bo tak bardzo się na tym skupiamy, tak bardzo wręcz się stresujemy, że wychodzi nam coś całkowicie innego, bo nie skupialiśmy się tak naprawdę na procesie robienia tej rzeczy, tylko patrzyliśmy tak bardzo do przodu i skupialiśmy się tylko na efekcie, a nie na procesie. Może też dotyczyć to negatywnych elementów, czyli jakichś naszych fobii albo lęków. Autor przywołał tutaj sytuację człowieka, który, który miał taką dysfunkcję, że bardzo się pocił w publicznych, w przestrzeniach publicznych, w kontakcie z innymi ludźmi. No i myśląc o tym, że nie chciałby się pocić, tak naprawdę tylko to powiększał. Frankl proponuje tu też taką metodę, aby w takiej sytuacji jeszcze bardziej skupić się na tym, czego się boimy. Czyli w tym przykładzie, gdzie człowiek właśnie bardzo się pocił, powinien on, wiedząc, że taka sytuacja, taka sytuacja nadchodzi, powiedzieć sobie też właśnie z lekkim humorem: zwykle mogłem wypocić z siebie jeden litr wody, a teraz wypocę dziesięć litrów. Będę tak spocony, że nie byłem tak nigdy spocony. I autor mówi, że takie właśnie nastawienie organizmu na najgorszy możliwy scenariusz w danej sytuacji pomaga nam tak naprawdę przezwyciężyć ten lęk, tą fobię. Mówił też o osobach, które panicznie bały się jeździć w zatłoczonych tramwajach, bo bały się, że zemdleją. I osoby, które potrafiły właśnie, wiedząc, że taka sytuacja nadchodzi, wyobrazić sobie, że hej, zaraz na pewno zemdleję, tutaj upadnę koncertowo na sam środek tramwaju, ludzie będą wokół mnie na mnie patrzeć i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie potrafili całkowicie wyjść z tego lęku, co jest naprawdę niezwykłe. Ale też kiedy sama próbowałam zrobić to samo ćwiczenie, to nie jest to aż tak łatwe, jakby można było powiedzieć, jeżeli faktycznie działamy na jakiejś rzeczy, która faktycznie sprawia nam lęk. Ale naprawdę warto, bo zauważyłam na swoim przypadku, że o ile nie miałam może tak bardzo jaskrawej sytuacji, do której się odnosiłam w myślach, to jakiegoś rodzaju negacja i właśnie skupienie się na tym najgorszym możliwym scenariuszu pokazała mi, że hej, to nie jest wcale najgorsze, co mnie może spotkać. I teraz, gdy coś robię i przychodzi do mnie ta myśl co dawniej, która wzbudzała we mnie taką ogromną panikę, to automatycznie staram się myśleć o tym, o tej ośmieszonej sytuacji, tak bym powiedziała. I daje mi to pewnego rodzaju ulgę, bo pokazuje mi, że to nie jest tragiczna sytuacja, jeżeli tak się stanie. Wydaje mi się, że to tyle. Chciałam jeszcze skończyć ten dzisiejszy odcinek z cytatem Nietzschego, który mówi: ten, kto wie, dlaczego żyje, nie troszczy się o to, jak żyje. I myślę, że w tym jest esencja naszego życia, aby iść przez życie w taki sposób, żeby było ono dla nas tak pasjonujące i tak niezwykłe, że jest dla nas wszystkim, co istnieje. Dziękuję za słuchanie. Zapraszam na mojego Instagrama Aleksandra Wróbel i słyszymy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Cześć!